Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Tak jak widzicie, mam przed sobą rozłożone puzzle i dwa, nie dwa, właściwie cztery <laughs> książki. Dlatego, że dzisiaj, czyli 8 marca, premierę ma mój nowy patronat, matronat, czyli Dzień Nastania Nocy. I tak ogólnie powiedziawszy, jest to prequel Zakonu Drzewa Pomarańczy, czyli historii, którą pokochałam 3 lata temu, już 3,5 roku temu ona miała premierę. Jest to książka, która i za granicą, i w Polsce odbiła się szerokim echem i już wtedy byłam w niej niesamowicie mocno zakochana, więc wiedząc, że Samantha Shannon pracuje właśnie nad prequelem, to już mówiłam w tamtym momencie wydawnictwu, że ja bardzo będę chciała przeczytać. No i tak miło się zdarzyło, że mam okazję właśnie być matronką. I postanowiłam, że poświęcimy właśnie taki film z układania puzli na opowiedzenie Wam o tej powieści. Ja tę powieść już czytałam, to znaczy czytałam tłumaczenie, tylko że fragmentarycznie je czytałam, dlatego dopiero jak dostałam książkę w całości, to postanowiłam zrobić sobie jej reread i tak jak widzicie mam mnóstwo znaczników, dlatego że postanowiłam sobie zaznaczać te najfajniejsze fragmenty. Fragmenty, mam tak, powiem Wam o kilku znaczeniach znaczników, nie będę mówiła o wszystkich, ale tak, mam smutne fragmenty i to są te niebieskie. Mam fragmenty, które były albo wesołe, albo szczęśliwe, albo po prostu sprawiły, że było mi miło w sercu i to są różowe. Mam również fioletowe, które były takie dla mnie bardzo personalne i granatowe, które oznaczają takie mądre cytaty, mądre przesłania życiowe. Także ja w ogóle podczas tego rereadu byłam strasznie jakoś tak emocjonalnie wydrenowana, no bo też sama historia po prostu bardzo mocno mnie dotknęła. Jak wiecie, ja jestem ogólnie dużą fanką Samanthy Shannon, ze względu na to, że ona mi się niesamowicie mocno kojarzy właśnie z kanałem. Dlatego, że jedną z pierwszych recenzji, jedną z takich recenzji, których nagrywanie bardzo mocno pamiętam, była recenzja Czasu żniw, który właśnie wtedy czytałam i bardzo mi się Czas żniw podobał. To była taka książka, która mocno mnie zaskoczyła i konstrukcją świata, i główną bohaterką, która była moim zdaniem nietuzinkowa. I do tego stopnia ta książka gdzieś tak mocno się ze mną związała, że po 3 latach zrobiłam sobie jej reread, bo właśnie w zeszłym roku, w styczniu, czytałam jeszcze raz całą tą serię. No i jak to bywa przy mnie, jeżeli coś mi się bardzo podoba, no to często do tych książek wracam. I tak też będzie właśnie z Zakonem Drzewa Pomarańczy, do którego planuję wrócić też w wersji papierowej, bo z tego co ja pamiętam, to chyba do połowy wtedy czytałam PDF-a, a później właśnie się przerzuciłam na papier, jakoś tak.
I tym razem będę zaznaczała moje ulubione fragmenty. No i jest takie standardowe pytanie, które bardzo często już się pojawiało na Instagramie w kontekście właśnie tej powieści, czyli czy można czytać Dzień nastania nocy bez znajomości Zakonu Drzewa Pomarańczy? I moim zdaniem można, dlatego że ja w tym momencie niezbyt wiele pamiętam z Zakonu Drzewa Pomarańczy, więc trochę czytałam w oderwaniu tę historię, ale prawda jest taka, że te historie w ogóle są napisane w mocnym oderwaniu od siebie, bo no, dosyć dużo tam lat i dzieli tę historię. Zresztą sama Samantha Shannon we wstępie tutaj jest nawet napisane, że można je czytać niezależnie ze względu na to, że one po prostu no, miały stanowić docelowo oddzielne historie, historie, które nie są ze sobą, są połączone światem, ale no, postacie nie. No i tak, ja w ogóle jestem zakochana we wszystkich perspektywach. Uważam, że tak naprawdę tylko jedna, mam wrażenie, że nie jest w pełni dopracowana i to jest perspektywa bohaterki, która ma na imię Dumai. I gdzieś właśnie u niej mi trochę brakowało takiego jakiegoś może lepszego wyeksponowania. Mam wrażenie, że też w ogóle jej fragmentów było najmniej na przestrzeni całej książki. Natomiast tutaj jakby, no jak najbardziej mogę się mylić, ale jakieś takie odczuwałam, odnosiłam wrażenie. Dopiero później mam wrażenie, że do tego wróciliśmy. I to właśnie jest jedyna bohaterka, z którą tak naprawdę ja się aż tak mocno nie zżyłam. Jeżeli chodzi o pozostałych bohaterów, to ja Wam powiem, że moje serce po prostu zostawiłam z nimi. Jest w ogóle fragment w książce, tam pod koniec powiedzmy, na którym ja się poryczałam. I poryczałam się po prostu strasznie, bo tak jak mówię, no, mam te personalne znaczniki, mam fragmenty, które mnie bardzo mocno uderzyły, no bo tam z różnych względów, ale do mnie mocno dotarły. <laughs> No i po prostu jest w pewnym momencie takie apogeum tego wszystkiego, gdzie ja po prostu nie mogłam już wytrzymać, te moje emocje we mnie, to było dla mnie za dużo. No ale tak, właściwie, bo tak mówię, opowiadam, opowiadam, a nie mówię, o czym właściwie jest Dzień nastania nocy. No to to jest oczywiście historia bardzo mocno osadzona w świecie fantastycznym, fantastycznym świecie, który jest zbudowany od podstaw. Mamy cztery perspektywy, które są sygnalizowane krańcami świata, bo mamy właśnie północ, południe, wschód i zachód. I wśród tych miejsc się obracamy. To właśnie do nich, w każdej z nich mamy jakiegoś głównego, ważnego bohatera, jakąś postać, która po prostu jest no, najważniejszą w tamtym miejscu.
Nie do końca oni się tam wszyscy między sobą znają. My też tak naprawdę widzimy dopiero, jak te przyjaźnie się zazębiają, jak oni się poznają, więc to jest też trochę taka powieść podróży. No i właśnie jeżeli chodzi o te światy, no to mamy świat, który był też w Zakonie Drzewa Pomarańczy i on jest Zakonem Drzewa Pomarańczy. Czyli mamy jego historię, jak to już jest 500 lat po tych wydarzeniach takich, które stworzyły zakon, po matce, po powstaniu matki, tak się nazywa ta główna kobieta, która no, założyła zakon. I to właśnie jest miejsce, w którym jakby trochę są podważane te ich zdolności, umiejętności, ze względu na to, że od dawna było dobrze w świecie. I tam są oczywiście kobiety. Kobiety są w ogóle bardzo ważne w tej powieści. Świetna data jest w ogóle wybrana na premierę, bo po prostu to jest książka, która stoi kobietami. Natomiast poza samymi kobietami jest też tak naprawdę jeden taki główny bohater, który jest bohaterem męskim i on ma na imię Wolf. I to on tak naprawdę jest takim przewodnią osobą, która trochę się nam porusza między tymi wszystkimi miejscami. On jako postać jest związany z jednym miejscem, natomiast jako że on pracuje dla straży takiej, nie wiem, bardzo blisko jest po prostu króla, no to dużo podróżuje. No i tak jak mówię, on jest właśnie taką postacią, która trochę nam te wszystkie miejsca zazębia. I teraz tak, też bardzo często pojawiało się takie pytanie, czy ta książka jest trudna, czy będzie się ciężko czytało. I teraz przy tym rereadzie, przy okazji tego, że jakby już miałam cały tekst po prostu przed sobą, to o wiele łatwiej jest mi to w taki sposób po prostu ocenić. I powiem Wam, że nie do końca. Nie do końca to jest tak, że ta książka jest nie wiadomo jak trudna, że poziom ekspozycji jest po prostu taki, że jeżeli to jest Wasza pierwsza trudna fantastyka, to sobie nie poradzicie. Bo nie jest tak. To znaczy, moim zdaniem trzeba się skupić przez pierwsze, powiedzmy, 150 stron i to faktycznie mam tutaj typowo na myśli ten prolog, który jest taki mocno po prostu nam nakreśla każdą z tych perspektyw. A później, żeby mniej więcej rozumieć, jak działa świat, no to te 150 stron, tak jak mówię, mocno trzeba się gdzieś skupiać. A później, jeżeli zapomnicie, jaką jest postacią dana osoba, o co chodziło, dlaczego ona jest ważna, to fajną rzeczą jest to, że z tyłu jest po prostu słowniczek. Także ja sobie też do niego wracałam, tam są wypisane postacie, kim są, czy są ważne, Też ja na przykład tak sprawdzałam, jednej postaci nie pamiętałam w pewnym momencie i sprawdziłam <laughs> sobie i okazało się, że nie ma jej z tyłu, więc już wiedziałam, że nie jest aż tak ważną postacią dla historii. Oprócz tych trzech perspektyw, o których już Wam zdążyłam powiedzieć, czyli właśnie perspektywa Dumai i jej matki Unory, oprócz zakonu drzewa pomarańczy, w którym mamy dwie główne kobiety, które trochę no, pokazują nam, jak działa ten zakon, czyli Esbar i Tunuwa, i perspektywa Wolfa, to mamy też perspektywę, która częściowo się trochę nam łączy właśnie z perspektywą Wolfa i to jest perspektywa księżniczki. Księżniczki, która jest wychowywana przez króla z bardzo takiego mocno zwaśnionego rodu, który ożenił się z kobietą i to oczywiście było takie trochę zaaranżowane małżeństwo, ale okazało się, że oni są po prostu sobie pisani i oni naprawdę bardzo mocno się w sobie zakochali. Także ona jest ich córką i jest trochę taką pyskatą córką, no bo też wychowuje się z matką, dlatego że oni, tak jak mówię, zwaśnione rody, dwa rody, które są od siebie oddalone miejscami i jest potrzeba zapanowania nad nimi. Dlatego też ten ojciec no, nie jest zawsze na miejscu. I właśnie główna bohaterka jest wychowywana na tą taką następczynię, bo też należy do rodu, w którym zawsze rodzi się jedno dziecko i zawsze jest to dziewczynka. No i właśnie mama jej jest bardzo taka mężna, męska, bardzo chce naprawić wszystkie błędy, które stworzyły jej poprzedniczki. A było tych błędów naprawdę bardzo dużo, dlatego że no, ten ród stracił bardzo mocno na swojej sile przez to, jak one dowodziły po prostu swoimi i wojskiem, i po prostu ludźmi, i że ich uważały za gorszych. No i właśnie Sabran, nie Sabran, przepraszam, tylko no Sabran właściwie, bo jej matka jest kobietą, która starała się wszystko naprawić, a Glorian po prostu dostała trochę, została zmuszona, żeby razem z matką to wszystko zrobić. Nie ukrywam, że ta perspektywa Glorian na początku nie do końca mi się podobała, nie do końca czułam się z nią dobrze, nie było to coś, co ja bym uwielbiała w tej historii, natomiast z biegiem historii uważam, że to jest jedna z najlepiej skonstruowanych perspektyw i jeżeli chodzi o kunszt Samanthy Shannon, to ona właśnie najlepiej w tej perspektywie to pokazała. Ona tam najlepiej nam przedstawiła to, jak ona potrafi konstruować postacie, jak potrafi je zmieniać i co tak naprawdę jest w nich najważniejsze.
Wspaniałe to jest, naprawdę wyszło to idealnie. I ktoś mógłby zapytać, dlaczego właściwie ta książka jest taka długa. <laughs> No bo faktycznie, jeżeli chodzi o Dzień nastania nocy, to Dzień nastania nocy jest nieco dłuższy, dlatego że sama historia ma 1230 stron. W przypadku Zakonu Drzewa Pomarańczy, jak wczoraj sprawdzałam to razem ze słowniczkiem, tam jest około 1100 stron. Także no mamy tę objętość zwiększoną powiedzmy o te 300 mniej więcej stron. No i faktycznie <laughs> jest to dosyć dużo, ale już tłumaczę w sumie dlaczego. Bo my tak naprawdę mamy przedstawione te światy i wszystko na początku jest to trochę niepozorne, trochę nie wiadomo ku czemu to dąży, bo my tak naprawdę poznajemy te postacie, dowiadujemy się, jakie są ich relacje, jak to wszystko wygląda, ale okazuje się w tym wszystkim, że czeka ich pewne wydarzenie. Wydarzenie, które jest tym tytułowym dniem nastania nocy. Wydarzeniem, które po prostu sprawi, że wiele na świecie się zmieni. Tak jak wiecie, no, dosyć <laughs> oczywistą rzeczą jest to, że tutaj mamy też smoki. I od razu mówię, że tych smoków mam wrażenie, że jest trochę mniej niż w Zakonie Drzewa Pomarańczy. Z różnych względów. Ja je rozumiem, natomiast tutaj jakby się nie będę nad ten temat rozgadywała, bo jeżeli się przeczyta tę książkę, to się zrozumie, skąd taki wybór autorki, a nie inny, ale faktycznie tych smoków jest nieco mniej. Ja nie ukrywam, że jeżeli chodzi o taką moją ulubioną, ulubioną perspektywę, to chyba najmocniej właśnie związałam się z bohaterką tą Stunówą, która jest bohaterką właśnie przebywającą w Zakonie Drzewa Pomarańczy, bo jest mi do niej najbliżej też takim światopoglądem, tym, co ja sama czuję, co ja sama widzę i strasznie mocno się z nią gdzieś zżyłam. To była dla mnie no, niesamowicie ważna perspektywa. No, ja się bardzo mocno z nią zżyłam, dlatego też no, dużo <laughs> rzeczy, które tam się działo, mnie bolało. Ale no też dawno nie miałam tak, żebym czytała książkę i aż tak mocno bym się wczuwała w to, co przeżywa główny bohater. Także uważam, że tutaj <laughs> on zasługuje na pewno na duże brawa w stronę autorki, dlatego że ogólnie wszystkie te perspektywy są bardzo dobrze wykreowane. I ja tutaj do żadnej nie mam zamiaru się przyczepiać, może oprócz trochę Dumai, której, tak jak mówiłam wcześniej, uważam, że jest trochę za mało. Gdzieś na początku jest niewypośrodkowana jest jej ilość względem tego, ile jest jej na końcu. Ale to jest już, wiecie, trochę typowe moje czepialstwo. Jak już po prostu mam się do czegoś przyczepić, to to jest to. Natomiast jeżeli chodzi o inne perspektywy, o innych bohaterów, to też bardzo mocno podobała mi się ta perspektywa Wolfa, który właśnie jako główny bohater męski dużo wnosi do samej historii. Jest taką postacią, która no też szuka siebie, bo to, co jest ważne w ogóle w historii, to to, że każda z tych postaci trochę w tym wszystkim, w tym chaosie, który zapanował na świecie, próbuje się odnaleźć, próbuje wypośrodkować to, czego od tej osoby wymaga świat ogólnie, a czego oni chcą w swoim własnym życiu, no bo prawda jest też taka, że to swoje własne życie trzeba jakoś przeżyć. I właśnie to mnie tak mocno też kupiło w tych postaciach. Tak jak mówię, jeżeli chodzi o rozwój, no to tutaj na pewno wygrywa Glorian, która po prostu przechodzi taką szokującą przemianę na przestrzeni całej powieści, że aż szczęka po prostu opada <laughs> i trzeba ją zbierać koparką dosłownie, bo to jest postać, która jest z krwi i kości. Ja dosłownie mogłabym, gdyby mi ktoś, wiecie, powiedział na lekcji historii, że taka postać istniała, to ja w ogóle bez zawahania bym w to uwierzyła. To jest w ogóle, tak jak mówię, dla mnie bardzo ważna historia, bo ja tak naprawdę w ogóle moja przygoda z czytaniem zaczęła się od fantastyki. I ja wiem, że teraz podobno już nie jestem do końca kojarzona tak mocno z tą fantastyką, ale rozumiem, z czego to wynika. Natomiast ta fantastyka w moim życiu istnieje cały czas i no, myślę, że ta 13-letnia Nikola, która dostałaby w ręce no wtedy czas żniw, to byłaby zachwycona i że na pewno wtedy szybciej bym sięgnęła po lepsze powieści, a niekoniecznie po paranormalne romanse i wtedy bym była, ten mój gust <laughs> byłby nieco lepszy już wtedy. Ale prawda jest taka, że ja w ogóle uwielbiam takie historie. Uwielbiam historie, które są bardzo mocne, są bardzo silne, które mają bohaterki powalające na łopatki. Bo w ogóle jeżeli chodzi o sam zakon i właśnie Dzień Nastania Nocy, to to są takie powieści, które mocno stoją bohaterkami, dlatego że one się skupiają praktycznie w 100% na tych postaciach kobiecych. I mi to bardzo, bardzo mocno odpowiada, bo trochę brakowało mi może tego w fantastyce. Chociaż coraz więcej tego jest. To jest też na przykład teraz u Sandersona, co bardzo doceniam, bo uważam, że Sanderson też tworzy wspaniałe bohaterki właśnie kobiece. No ale nie ukrywam, że brakowało mi tego, a Samantha Shannon mam wrażenie, że po prostu tą lukę, która była na rynku wydawniczym, powiedzmy, nazwijmy to tak, zapełniła w 100% i to jest w tym wszystkim po prostu najwspanialsze. To są książki, które ja Wam będę cały czas polecała, bo naprawdę nie ma lepszej fantastyki. Nie ma lepszej fantastyki. Jeżeli chcecie spróbować z czymś, zacząć w ogóle z fantastyką, z taką, no high fantasy, bo to w żadnym stopniu nie jest nic nieskomplikowanego czy niewymagającego, to rekomendowałabym właśnie spróbowanie z Samanthą Shannon. Jeżeli nie z Zakonem, no to może właśnie z Czasem żniw, to już do Waszej decyzji pozostawiam, no bo co Was po prostu bardziej interesuje. I powiem Wam, że w trakcie w ogóle czytania po raz drugi tej powieści dostrzegłam jeden minus bycia recenzentem i to jest fakt, że nie mam za bardzo z kim porozmawiać na temat tego, co się dzieje w powieści. Nie mam jak o tym opowiadać, bo praktycznie nikt jeszcze tej książki nie czytał. Brakuje mi kogoś, kto po prostu razem ze mną będzie się nią zachwycał. I nie owijając w bawełnę, ja Wam po prostu bardzo mocno rekomenduję sięgnięcie po tę książkę. Czy jesteście fanami fantastyki, czy nie przepadacie w ogóle za tym gatunkiem, czy to będzie Wasz pierwszy raz z Samanthą Shannon, to naprawdę nie ma wielkiego znaczenia, po prostu przeczytajcie, zróbcie sobie tą przyjemność, przeczytajcie te książki, sprawdźcie, czy tak jak ja będziecie się nimi zachwycać. Jeżeli już czytaliście albo na przykład wracacie tutaj po czasie, to dajcie mi znać, jaka perspektywa jest Waszą ulubioną, bo to też mnie bardzo interesuje, jak to będzie, jak już większa ilość osób przeczyta, większa liczba osób przeczyta tę książkę i jak się będzie po prostu rozkładało to w powieści. No i tak jak mówię, mam nadzieję, że po nią sięgniecie. Dajcie mi znać w komentarzach, czy Was to zainteresowało, a Wam jeszcze powiem, bo nie powiedziałam Wam tego na początku, że w ogóle specjalnie układam puzzle z Cudu Miodu Maliny, czyli z książki Anety Jadowskiej, dlatego że twardą oprawę zarówno Zakonu, jak i Dnia Nastania Nocy możecie kupić tylko na stronie SQM Store'u i właśnie tam możecie też sobie kupić puzzle, które układam, bo one też są tylko dostępne właśnie na stronie internetowej. A fajnie się je układa, powiem Wam szczerze. Także ja Was bardzo mocno do tego zachęcam. Jeżeli znowuż chodzi o miękkie oprawy, to te miękkie oprawy już nawet widziałam w Empiku, także kupujcie, bierzcie. Ja Wam bardzo dziękuję, że oglądaliście. Dajcie mi znać w komentarzach, czy podobała Wam się taka forma recenzji, bo nie ukrywam, że trochę się stresowałam, no bo jednak nagrywałam wcześniej tylko Q&A w takiej formie, bo bardzo chętnie jakby zobaczę, jaki jest Wasz odzew. I ja Wam bardzo dziękuję, że oglądaliście. Cześć!